Proszę Państwa, ja tę książkę, jak wszyscy widzieli, podpisuję. Podpis jest za darmo, trzeba tylko za książkę zapłacić, no ale to już jest drobiazg absolutny. Dziękuję.
Ich bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
Proszę Państwa, nie jest dobrze. Nawet nie dlatego, że dzisiaj akurat 10 czerwca mamy zaćmienie słońca. Następne będzie dopiero za 114 lat, ale to nie o to chodzi tu. Proszę Państwa, tak jak to literatura, mówiłem wielokrotnie, że literatura wyprzedza i to znacznie tak zwane życie. Otóż to wszystko przewidział Sławomir Mrożek, kiedy w sztuce Indyk, tam jest któraś z kolei rozmowa chłopów, no i jeden chłop mówi do drugiego, że do Marcina krowa przemówiła ludzkim głosem. No i co powiedziała? Nie jest dobrze, Marcinie, powiedziała krowa. No rzeczywiście nie jest dobrze. Proszę Państwa, tak jak mówił generał Bolesław Wieniawa-Długoszowski, zdaje się, że skończyły się żarty i zaczęły się schody. Mam oczywiście na myśli demonstrację, jaka wczoraj odbyła się w Warszawie górników i energetyków, którzy demonstrowali w sprawie tego postanowienia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu nakazującego natychmiastowe wstrzymanie wydobycia w kopalni węgla brunatnego Turów, co by wymagało również wyłączenia elektrowni w Turoszowie, która zapewnia 8% mocy energetycznej państwa. No i pan premier Morawiecki, kiedy się dowiedział tylko o tym postanowieniu, bo postanowienie zostało wydane przez jakąś durnicę z tego Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości wskutek skargi Republiki Czeskiej na Polskę. Czesi się tam strasznie skarżyli. No i nasza dyplomacja najwyraźniej zaspała, bo dopuściła do tego, żeby zamiast załatwić sprawę polubownie, no to Czechy złożyły skargę. Polski rząd oczywiście tu zapowiedział, że żadnego zamknięcia kopalni Turów nie będzie. No i jeszcze tej samej nocy pan premier Morawiecki zainicjował nocne rodaków rozmowy z czeskim premierem Babiszem i nad ranem już powiedział, że wszystko jest załatwione, bo Czesi skargę wycofają, ale 2 godziny później premier Babisz powiedział, że on się na nic nie zgodził. No i chyba to <laughs> premier Babisz mówił prawdę, dlatego że Czesi właśnie złożyli drugi wniosek, ponieważ Polska nie wstrzymała wydobycia w kopalni Turów, to Czesi złożyli drugi wniosek, żeby nałożyć na Polskę karę za każdy dzień zlekceważenia postanowienia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Karę od miliona do nawet do 5 milionów euro. Powiedzmy, że Europejski Trybunał poprzestałby na małym, no to milion euro dziennie. Wyobrażacie sobie Państwo, rok ma 365 dni. No to 365 milionów euro. Myślę, że <laughs> to może być bardzo dotkliwa kara, dlatego że mogłoby się wtedy okazać, że wszystkie pieniądze, jakich Polska się spodziewa tutaj w ramach Funduszu Odbudowy z Unii Europejskiej, to wszystko weźmie Republika Czeska. No ładny interes. Proszę Państwa, na tym oczywiście nie koniec, bo tutaj jeszcze oprócz tych energetycznych kłopotów, no to mamy kłopoty inne, mianowicie kłopoty z Białorusią. Otóż właśnie 9 czerwca białoruski prezydent Aleksander Łukaszenka, znienawidzony, wstrzymał dostawy ropy dla Polski rurociągiem Przyjaźń. Pretekst był taki, że tam trzeba przeprowadzić jakąś konserwację, jakiś remont i że to tylko na 4 dni. No 4 dni, 4 dni, być może to wszystko prawda, ale to można potraktować jako pierwsze poważne ostrzeżenie. I co tu, jakie kuku prezydent Łukaszenka może nam zrobić? Między innymi z tego powodu on w ogóle potraktował Polskę jako kraj wrogi, dlatego że Polska bardzo kibicowała, właściwie nie tylko nawet kibicowała, ale tam aktywnie dosyć uczestniczyła w tych zamieszkach na Białorusi, których celem było zdetronizowanie prezydenta Łukaszenki i osadzenie na prezydenckim stolcu pani Swietłany Cichanouskiej. O, pani Swiatłana Cichanouska w międzyczasie została naszą najukochańszą duszeńką, zresztą nie tylko naszą, ale naszą przede wszystkim. A tymczasem no nie ma <laughs> takich rzeczy, które by się nie mogły skawalić. Otóż ostatnio pani Swietłana przyjęła zaproszenie pana Rafała Trzaskowskiego na jakiś obóz, gdzie tam Rafał Trzaskowski będzie panią Swietłanę lansował i tak dalej. To tak jak w tym rysunku Andrzeja Mleczki, a potem lansował mnie przez 2 godziny. No i na wieść o tym, że pani Swietłana to zaproszenie na ten obóz przyjęła od Rafała Trzaskowskiego, zawrzał gniewem pan marszałek Terlecki I na Twitterze napisał, że jak tak, to niech pani Swietłana szuka protekcji w Moskwie. No to oświadczenie marszałka Terleckiego spotkało się z powszechnym potępieniem nie tylko ze strony nieprzejednanej opozycji, bo to wiadomo, opozycja to by pani Swietłanie przychyliła nieba, ale również ze strony premiera Morawieckiego i ze strony pana prezydenta Dudy. No nie trudno się domyślić, dlaczego tutaj pan premier Morawiecki i pan prezydent Duda głos zabrali w taki sposób. Przecież podlizywanie się białoruskiej opozycji mamy nakazane od naszego najważniejszego sojusznika, który tam też ma różne projekty. Inna sprawa, że wszystko może się zmienić już wkrótce, dlatego że prezydent, nasz najważniejszy sojusznik, prezydent Józef Biden, już niedługo spotka się w Genewie z zimnym ruskim czekistą Putinem. No i tam się coś tam będą się namawiać, między innymi być może co zrobić z Białorusią. No więc jeszcze nie mówmy hop, ale pan marszałek Terlecki jeszcze poradził <laughs> pani Cichanouskiej właśnie, żeby szukała protekcji w Moskwie i to najbardziej oburzyło jego krytyków. Moim zdaniem, niezależnie od intencji pana marszałka Terleckiego, to bardzo rozsądna rada jest. Bardzo rozsądna rada jest. Gdyby pani Swietłana jakimś ci sposobem nawiązała kontakt z zimnym ruskim czekistą Putinem i na przykład przelicytowała prezydenta Łukaszenkę, jeśli chodzi o stopień zaawansowania czy pogłębienia integracji Białorusi z Rosją, no to Putin mógłby się zastanowić, czy właściwie warto popierać tego Łukaszenkę, tylko same zgryzoty z nim są i tam na arenie międzynarodowej trochę nieprzyjemnie, czy też wpuścić panią Swietłanę do Mińska na stolec prezydencki i przypilnować ją, żeby tam tu te swoje wszystkie obietnice spełniła. Także pani Swietłana mogłaby do Moskwy to może nie, bo to zbytnia ostentacja była, ale powinna moim zdaniem wykorzystać sytuację, że zimny ruski czekista Putin przyjedzie lada dzień do Genewy, pojechać do Genewy i tam jakoś za protekcją może prezydenta Józia Bidena przeprowadzić krótką rozmowę, krótką, ale pełną treści, rozmowę z zimnym ruskim czekistą Putinem. To myślę, że to by było skuteczniejsze, czy mogłoby być skuteczniejsze z jej punktu widzenia, niż szlajanie się po jakichś obozach z panem Rafałem Trzaskowskim, bo cóż pan Rafał Trzaskowski może pani Swietłanie zaoferować? No nic, wykorzysta ją i dobrze, jak nie zostawi z dzieckiem. Natomiast Putin jak najbardziej, Putin może jej zaoferować fotel prezydencki na Białorusi. Więc od razu widać, gdzie lepiej. To naczelnik państwa nawet nie ma takiej mocy sprawczej, bo naczelnikowi państwa pani Swietłana jest potrzebna do tego, żeby on przy jej pomocy drażnił Putina i drażnił Łukaszenkę. No ale to pani Swietłanie niewiele z tego przyjdzie. Więc tu wskazówka pana marszałka Terleckiego, powiadam, niezależnie od intencji, jakie mu przyświecały, jest bardzo rozsądna. Proszę państwa, a tymczasem, kiedy tutaj takie gromy na Polskę spadają nieoczekiwanie i zaćmienie słońca, mamy tutaj problemy w samym obozie dobrej zmiany, ale nie tylko w obozie dobrej zmiany, bo również w obozie zdrady i zaprzaństwa. Otóż przypominam to, co już mówiłem, że są pewne, czy nawet mnożą się oznaki, że stare kiejkuty chyba zaczną rozmontowywać Platformę Obywatelską. Zresztą to jest ugrupowanie impotentne całkowicie programowo, co widać, słychać. I zresztą czegoż można się spodziewać po wielce czcigodnym pośle Pupce o <laughs> jakiejś twórczości radosnej to mowy nie ma. Więc bardzo możliwe, że stare kiejkuty postanowiły zacząć rozmontowywać Platformę i dokonać przetasowania na polskiej scenie politycznej. Pierwszym takim sygnałem, tu przypomnę, było wystąpienie pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Pan były prezydent Bronisław Komorowski był faworytem starych kiejkutów, to nie ulegało wątpliwości, zresztą widać było po takich manifestacyjnych, demonstracyjnych wypowiedziach pana generała Dukaczewskiego, a ostatnio z książki Leszka Szymowskiego Operacja Okrągły Stół okazało się, bo on tam zrobił taką kwerendę w dokumentacji IPN-u, że były prezydent Bronisław Komorowski był tajnym współpracownikiem o pseudonimie Litwin. No więc dobrze to wszystko nie wygląda, ale mniejsza o to. Widać, że I Bronisław Komorowski powiedział na dzień dobry, że chciałby wyłuskać z Platformy Obywatelskiej skrzydło konserwatywne. No i to skrzydło konserwatywne, to ono się tam ujawniło przy okazji poparcia przez Biuro Polityczne Platformy Obywatelskiej rewolucji, postulatów rewolucji Macic. No i to tam doprowadziło do ujawnienia się tego skrzydła konserwatywnego, między innymi pan Paweł Zalewski i inni. No i dwóch z tych skrzydlaków konserwatywnych wielce czcigodny poseł Pupka wyrzucił z Platformy, no ale jeszcze inni zostali. I jeżeli prezydentowi Komorowskiemu uda się ta operacja wyłuskania, no to Platforma oczywiście będzie powoli rozbierana. Drugim takim symptomem, moim zdaniem jeszcze ważniejszym, jest powrót na polską scenę polityczną pana Ryszarda Petru. Pan Ryszard Petru już raz zaistniał na polskiej scenie politycznej jako wielka nadzieja białych w czerwcu 2015 roku. Otóż zgodnie z moją ulubioną teorią spiskową rzecz się miała tak, że kiedy Polska w 2015 roku, nawet wcześniej, ale w 2015 roku to już się okazało rzeczą pewną, przeszła pod kuratelę naszego najważniejszego sojusznika, no to stare kiejkuty zaczęły się tam starać o to, żeby nasz najważniejszy sojusznik umieścił ich na liście naszych sukinsynów, bo Państwo wiecie, sukinsyny dzielą się na nasze i jakieś takie nie nasze. No i każdy chce się znaleźć na liście naszych sukinsynów, stare kiejkuty też. Ponieważ Amerykanie chyba się wahali, to stare kiejkuty postanowiły pokazać im, co one tu mogą zrobić na polskiej scenie politycznej i w ciągu tygodnia z niczego utworzyły partię polityczną Nowoczesna z panem Ryszardem Petru na fasadzie. No i nie tylko utworzyły, ale jeszcze pan Ryszard nie zdążył ust otworzyć, żeby powiedzieć, jak będzie Polakom przychylał nieba, a naród już go obdarzył 11% zaufania. No według mojej ulubionej teorii spiskowej wyjaśnienie tego fenomenu jest proste. Konfidenci dostali rozkaz prawo zwrot do pana Ryszarda odmaszerować, no i jest partia Nowoczesna i 11% zaufania. I stare kiejkuty zostały, jak pokazały, że one takie sztuki potrafią tu robić, no to Amerykanie uznali, że lepiej ich mieć na oku, niż żeby tam gdzieś hulali nie wiadomo gdzie i na listę starych kiejkutów na listę naszych sukinsynów wciągnęli. To miało dla Polski następstwa, ale w tej chwili mniejsza o to, bo wróćmy do pana Ryszarda. Otóż pan Ryszard Wdał się w jakieś romanse z kobietami, no nawet latał na Majorkę tam, czy nie na Majorkę, tylko na Maderę, przepraszam. No i w ten sposób został wyślizgany przez jakieś psiapsiółki, tam panią Lubnauer Pulchną i tą panią Gasiuk-Pihowicz. No i wydawało się, że już zniknął na wieki, a tymczasem nie, tymczasem nie. Widocznie stare kiejkuty, pragnąc rozmontować Platformę Obywatelską, sięgnęły po takich weteranów. No i cóż pan Ryszard? Pan Ryszard otóż będzie tworzył tutaj bardzo wpływowy think tank, Instytut Myśli Liberalnej. Tu dwie pieczenie na tym ogniu, ale za chwilę. Otóż Instytut Myśli Liberalnej ma na celu powstrzymanie widma komunizmu, które tutaj w Polsce, po Polsce krąży. To rzeczywiście nie jest to takie dalekie od prawdy. Jeśli tutaj przypomnimy Nowy Ład, nazywany czasami przez złośliwców Nowym Wałem, no to rzeczywiście widmo komunizmu się pojawia. Dlaczego? Dlatego, że efektem Nowego Ładu polskiego będzie postępujące uzależnianie obywateli, ekonomiczne uzależnianie obywateli od rządu. No i to, a na czym polega komunizm? No między innymi na tym. W związku z tym widać, że to widmo nie jest takie całkiem wymyślone, ale mniejsza o to. Proszę Państwa, więc na czele tego think tanku stoi, jak mówię, czy ma stanąć pan Ryszard Petru. Dotychczas powstrzymywanie widma komunizmu to była działka Platformy Obywatelskiej, ale jeżeli pan Ryszard przejmuje teraz tę działkę, to znaczy, że Platforma Obywatelska już jest passé. W każdym razie widać, że stare kiejkuty tu nowy sposób na rozmontowanie wymyśliły. Dlaczego tak uważam? No między innymi dlatego, ze względu na skład tego think tanku. Otóż tam między innymi osobistościami jest również pan Piotr Niemczyk. Pan Piotr Niemczyk z niejednego komina wygardywał, ale jego powiązanie ze starymi kiejkutami jest tu oczywista oczywistość. Przypomnę tylko, że on był zastępcą szefa zarządu wywiadu Urzędu Ochrony Państwa i to w latach, kiedy na czele Urzędu Ochrony Państwa stał generał Gromosław Czempiński. Ten sam, który się przechwalał, ile to spotkań, znaczy rozmów i bliskich spotkań trzeciego stopnia musiał odbyć, żeby w ogóle powstała Platforma Obywatelska. No to skoro pan Piotr Niemczyk, który zresztą przewinął się i przez Nowoczesną, teraz się znalazł w think tanku antykomunistycznym pana Ryszarda, no to tutaj ręka zatajona starych kiejkutów jest widoczna. No, z jednej strony ma to służyć demontowaniu Platformy Obywatelskiej, ale z drugiej strony pan Ryszard ma chyba za zadanie blokować Konfederację, dlatego że Konfederacja zarówno dla obozu dobrej zmiany, jak i dla obozu zdrady i zaprzaństwa przedstawia pewne ryzyko. No, niebezpieczeństwo to jeszcze nie, bo ma za mały wpływ polityczny, ale nigdy nie wiadomo, jak się sytuacja rozwinie, zwłaszcza kiedy obywatele się przekonają o tym, jakie to następstwa im szykuje nowy Polski Ład. Proszę Państwa, jako człowiek interesowny zachęcam Państwa do zainteresowania się książką Zmora mojego współautorstwa razem z panem Jarosławem Kornasiem, który zadaje pytania, a ja udzielam odpowiedzi. Książka, jak Państwo widzicie, jest w twardej oprawie, a jej przedmiotem jest najnowsza historia Polski od powstania styczniowego do roku 2015. Tam są opinie takie, jak to się mówi, kontrowersyjne, których Państwo w innych opracowaniach nie znajdą, ale myślę, że warte refleksji i lektura tej książki pozwoli czytelnikowi na wyrobienie sobie poglądu na różne wydarzenia historyczne, a zwłaszcza na ich ukryte przed oczyma publiczności tło, które czasami jest ważniejsze od samych wydarzeń. Książkę można nabyć w sklepie internetowym wydawnictwa Capital Book w Warszawie, które tę książkę wydało. Bardzo Państwa zachęcam.
Proszę Państwa, ja tę książkę, jak wszyscy widzieli, podpisuję. Podpis jest za darmo, trzeba tylko za książkę zapłacić, no ale to już jest drobiazg absolutny. Dziękuję.
Ich bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.